Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku barana. Witam w horoskopie na kwiecień. Proszę o podpowiedź, co dobrego kwiecień przyniesie baranom. Ja myślę, że tutaj taka podpowiedź dla osób poszukujących drugiej osoby, to właśnie pojawia się karta pani, więc zwłaszcza szczególnie dla panów myślę, że kwiecień będzie korzystnym miesiącem pod względem wchodzenia w nowe znajomości, znalezienia kogoś. Karta zaprasza też do takiego skupienia i zadumy nad tym, jakie są moje plany, co takiego chcę dalej w życiu robić. Skupienie na sobie też pod względem wyglądu i tu pewnie zwracam się do pań w większości. Być może któraś z Was zacznie dietę w kwietniu, bo do wakacji i występów w bikini na plaży zostało <clears throat> mało czasu, więc tu dobrze byłoby również skupić się na swoim własnym wyglądzie, na poprawie. A co na to karty Tarota? No i znowu taka zaduma i refleksja. Zobaczcie, na tej karteczce ta kobieta jest zadumana, prawda? Bardzo. I pierwsza karta, siódemka kielichów, to tym razem w wersji męskiej. Plany, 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 wyobrażenia. A tylko żeby one były jakby realne, bo siódemka kielichów wnosi właśnie taką nierealność. Owszem, dużo się dzieje, wyobrażam w głowie, szczególnie dużo się dzieje w emocjach, są planowania, ale ten obraz, który widzimy, to jest, ja zawsze mówię, takie pobożno-życzeniowe myślenie tutaj w tej karcie. Czyli życzymy sobie, że nasza praca wygląda tak, jak wygląda, wyobrażamy sobie to, że ona wygląda tak, jak wygląda. No a chyba kwiecień pokaże, że może to nie do końca jest tak, jakbyśmy sobie wyobrażali, wyobrażały. Na temat partnera wyobrażanie, partnerki, prawda? Idealnego jakiegoś związku. Rozłożę zatem wszystkie karty, co będzie pomagać baranom. Podstawa, szóstka kielichów, do czego powinniście dążyć w kwietniu, as mieczy, Do przeszłości odchodzi karta Słońca. Przed Wami, proszę, as kielichów. Mamy dwa asy. Czyli takie, te moje pierwsze słowa, taka zaduma, gdzie ja, dokąd podążam, co nowego chcę zrobić, w którym kierunku iść. W trójka buław, z otoczenia wisielec. <clears throat> Chcecie, boicie się, królowa mieczy i rada. Wasza karta, rycerz buław. O, pod spodem dziesiątka denarów, świat, szóstka denarów. No więc tak. Pierwsza kwestia dla osób, które pracują na przykład za granicą, prawda? Nadejdzie czas taki, że zaczniecie się zastanawiać, czy wracać z powrotem, czy nie wracać. Mam takie wrażenie, że sporo osób właśnie pracujących gdzieś na wyjeździe, mamy tu rydwan, prawda? Czyli mamy te podróże, najprostsze, no jechać, nie jechać. Takie pytanie będzie zadawane i rozstrzygane przy okazji tej zadumy. Dla jednych będzie to tylko pojechać i wrócić, natomiast dla innych będzie to kwestia zamknięcia definitywnie etapu gdzieś, rozpoczęcia etapu gdzie indziej. Żeby to zrobić, ważne będzie wyrównanie, czyli jeśli ktoś ma taką decyzję do podjęcia, to będzie oczekiwać takiego rozliczenia się, czyli być może brak tego rozliczenia powoduje opóźnienia właśnie w tym planowanym wyjeździe, bo tutaj widać działania są, radą waszą jest rycerz buław, czyli nie sieć właśnie, o, wyzwanie, siódemka kielichów. To jest takie siedzenie, dumanie, przelewanie z pustego w próżne, prawda? Natomiast radą jest zupełnie inna energia, jest rycerz buław, czyli zamiast siedzieć, zastanawiać się, gdybać, stukać palcami w stół i myśleć, to należy skupić się na zrobieniu planu, co mam zrobić, co mam zamknąć, gdzie mam z kim się rozliczyć, co wziąć, czego nie brać, komu zapłacić. I to dopiero będzie działanie konstruktywne, takie jak radzi właśnie rycerz buław, prawda? Ja bym powiedziała, że jakby w tym miejscu, gdzie jesteście lub z tą osobą, z którą jesteście, myślę, że kwiecień przyniesie takie właśnie rozstrzygnięcia, że okres takiej, nie wiem, Nie chcę powiedzieć szczęśliwości, bo to nie o to chodzi, tylko takiego, w coś barany wierzyły lub komuś bardzo ufały. W karcie karta Słońca jest przepiękna, ale ona jest tutaj pokazana odchodząca do przeszłości, czyli być może, że taki okres spijania sobie z dzióbków, jeśli mówię o parach, albo okres prosperity, jeśli chodzi o finanse w danym miejscu, dobiega końca. Oczywiście to, że ktoś dobrze zarobił, będzie teraz rzutować na dalsze życie. Mamy tutaj dwa asy, więc czas rozpocząć coś nowego i nikt za Was tego nie zrobi. Mało tego, z otoczenia macie wisielca, czyli tu nie za bardzo bym liczyła na to, że ktoś Wam pomoże w podjęciu decyzji. Wręcz przeciwnie, będzie takie wrażenie, że bardzo ciężko jest kogoś namówić do zmiany zdania, bo może Wy chcecie jechać, a ktoś chce zostać, tak? I jest takie tarcie, no ktoś chce, Wy chcecie się ruszyć, działać, natomiast no, ciężko namówić do zmiany zdania właśnie tę drugą osobę. Ciężko namówić do zmiany zdania potencjalnego pracodawcę. Natomiast to, że macie wisielca w otoczeniu, czyli jakby nie ma waszej jakby póki co akcji i od razu reakcji ze strony wszechświata, to nie znaczy, że macie siedzieć i dumać. To właśnie czas taki, mimo tej wiedzy, że no nie za bardzo co się tam rusza, może ktoś szuka pracy na przykład, tak? No i mamy kartę wisielca, więc no nie za bardzo się rusza w tej kwestii, co nie znaczy, że mam przestać wysyłać CV, wręcz przeciwnie, wysyłać jeszcze dwa razy więcej. A może coś zmienić w tym CV, czyli będzie to czas taki właśnie takiej też zadumy, może w pozytywnym tego słowa znaczeniu, w którą stronę chcę iść, w jaki sposób mam kontrolować swoje życie, w którym kierunku podążyć. No, może być też trywialne, że tak powiem, no nie taka trywialna, bo to koszty duże, jaki samochód kupić, czy niebieski, czy czerwony, prawda? Bo się ktoś uparł, że niebieski, a wy chcecie czerwony, no i ciężko namówić do zmiany zdania tę osobę, która się uparła na niebieski. Czyli tu mamy takie proste przykłady z życia codziennego, ale też przykłady związane z decyzjami kluczowymi w życiu, prawda? Czy chcę być z tą osobą, czy nie z tą osobą. Karta Słońca też często oznacza taką, już powiedziałam, spijanie sobie z dzióbków, które tutaj widać, że się kończy i taka proza życia codziennego się zaczyna wkradać, ale też mówi o takim zaufaniu, żeby nie powiedzieć o łatwowierności, o takiej naiwności wręcz. I być może ta, przepraszam za słowa, naiwność, którą barany okazały, tak? Teraz zaczyna ufały w coś komuś. I było to dosyć naiwne, tak? I teraz w starciu z <clears throat> rzeczywistością zaczyna spadać ta maska z oczu, czyli to pobożno-życzeniowe. Nie, on na pewno zostawi dla mnie tam swoją żonę, będzie ze mną, prawda? No bo się ufało w karcie słońca. Tak na pewno, jeżeli obiecał ktoś coś, to dotrzyma słowa. No, to okazuje się, że jednak wisielec, że ten termin się przeciąga i ta maska zaczyna z oczu spadać, prawda? Czyli nie tylko to, co sobie wyobrażaliśmy łyście sobie, to będzie się, że tak powiem, nabierać kształtów, ale właśnie wyjdzie to, że trzeba będzie zweryfikować, stanąć twarzą w twarz z problemem i nie pozwolić sobie dłużej na to, żeby ktoś was mamił obiecankami jakimiś. Macie dążyć do asa mieczy, czyli albo właśnie odcinamy się od tego, co widać już, że było tylko pobożnym życzeniem, a nie staje się faktem. As mieczy to są wszelakiego typu nowe sprawy, nowe projekty, zarówno w pracy, tak jak i w życiu. Kolejny as, as kielichów. Jeżeli rydwan, tak, dwa kierunki mamy, lewo, prawo. As kielichów może zwiastować właśnie pojawienie się nowej miłości w waszym życiu, w tą stronę warto będzie podążać. No, są obawy, co na to powiedzą bliźnięta, waga, wodnik, tak? Na te wasze nowe pomysły tutaj jest obawa. A z drugiej strony, ja bym też powiedziała, że nie chcecie okazywać komuś niechęci, nie? Znaczy takie odepchnąć. Nie chcecie tak definitywnie kogoś lub czegoś odepchnąć, a z drugiej strony, bo nie wiem, bo ktoś się poczuje urażony, takie macie myśli, prawda? Więc no tu jeszcze w tej siódemce kielichów tak, a dumacie, co z tym zrobić, nie? Bo to też może być czytanie odwrotne, że to baran będzie, no właśnie dlatego, że nie chce kogoś odepchnąć i nie powie, że dobra, było fajnie, skończyło się, idę do przodu, ale już bez ciebie, prawda? Zmieniam pracę, bo nie, na przykład nie, pieniądze, które tu zarabiam, są niewystarczające. No jeszcze taka zwłoka, no bo może nie chcecie palić mostów. Natomiast ta trójka buław, tak, widać, w tej karcie widać, to jest wasza karta, że nowe jest na horyzoncie i wy już wiecie, co to jest Do decyzji, czy ruszać, czy nie, ale w trójce buław już w dwójce się decyduje, a w trójce rusza się do przodu. I wy wiecie już, w którym kierunku, z kim, do kogo i jak. Także moje drogie barany, życzę Wam w kwietniu wielu niespodzianek od losu, które niewątpliwie przyniosą Wam dwa asy, as mieczy. Jest to sygnał, coś nowego się tutaj w Waszym życiu kroi. Życzę wielu udanych decyzji, działań. Wasza karta? Szóstka kielichów, baza, podstawa. Też takie sięgnięcie w przeszłość, a może tutaj w tych kartach pokazane jest ta nowość, ale w postaci sięgnięcia do przeszłości, czyli jakby powrót do korzeni, powrót do tego, co było. Czytanie ogólne, więc żeby uzyskać precyzyjną odpowiedź na te pytania, zapraszam do kontaktu indywidualnego. A póki co wszystkiego dobrego i do usłyszenia w maju.